Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to jest gra Trine. Moi drodzy, jest to pierwsza część tej gry. Do tej pory wyszły dwie. Ja zakupiłem sobie obie części w takim paku na Steamie. Właśnie tam za bodajże, nie pamiętam, była przecena jakaś jesienna czy zimowa, chyba ze 3 euro w sumie za to zapłaciłem, także grosze jakieś. Sama gra Trine gdzieś tam w jakichś sklepach internetowych w Polsce również nie jest droga, a jest to świetna przygodówka, platformówka fantasy 2D, że tak powiem. Jest naprawdę ekstra, z tego co widziałem oczywiście, jeszcze w nią nie grałem i zaciekawiło mnie po prostu to, jaki klimat prezentuje ta gra. Także ja tutaj rozpoczynam new game. Ok, biorę sobie empty slot. Chyba tak się to robi. No, weźmiemy sobie easy, tak? Tutaj nie będziemy na razie szarżować.
Once upon a time, in a land far, far away, a kingdom was prospering.
Tutaj będziemy mieli jakiś filmik.
But this didn't last so long.
Tutaj pewnie będzie jakiś wstęp, tak? Ja sobie tutaj ustawiłem i dźwięk angielski, i napisy angielskie, ponieważ nie było polskich do wyboru.
The old king died. No descendant to the throne, the kingdom fell into chaos. Lust for power blinded warriors and wizards alike. New kings emerged, only to fall the next day.
Aha, i jeszcze jedna rzecz.
The madness of men was soon overshadowed by
Kamerę ustawiłem w prawym dolnym rogu. Mam nadzieję, że tutaj niczego nie będzie nam zasłaniać.
the magic that once gave life and good fortune transformed into something sinister.
Jeżeli ja zobaczę, że w prawym dolnym rogu coś tam będzie, to ja sobie ją przestawię podczas gry.
One by one, grave by grave, the dead began to rise, feeding off the energy that grew stronger with each passing night.
Da się to przyspieszyć? Chociaż może nie będę przyspieszał, bo też sam chciałbym wiedzieć, o co chodzi w ogóle w tej grze.
Fear spread throughout the kingdom, and it was soon abandoned. But something was about to happen that would change the course of history.
Przy okazji będziemy mieli możliwość porównania sobie pierwszej i drugiej części.
On the outskirts of the kingdom, near the Astral Academy, a thief carried out her cunning plan.
O, zwróćcie uwagę, jak na pierwszą część to gra ma naprawdę świetną grafikę.
Everything was perfect. She had made her way to the castle and would soon lay her hands on the treasures she so desired.
Aha, okej, skaczemy. Okej, fajnie można strzelać. Cięciwo mi tu nie pęknie? Raczej nie. Okej, to będzie taki, podejrzewam, jakiś trial, tutorial. Dobra, świetnie mi idzie. Tutaj wszystko, cała tutaj mapa dosłownie żyje. Ten mosty, jakieś motylki, ćmy i te rzeczy. Wszystko to się rusza. To jest taka świetna zręcznościówka, platformówka. Gra się naprawdę przyjemnie. Aha. Woohoo! Dobra, prawym takie fajne coś można robić. Wow! Naprawdę fajnie wygląda to. Ej, jak to się teraz... Co mam z tym zrobić?
Okej. Jest to też niemniej gra logiczna. Zwróćcie uwagę. Albowiem tutaj będziemy musieli bardzo się namęczyć,
Gentlewoman smiled as she made her way towards the shrine of ancient treasure.
żeby przejść niektóre mapy. To na razie będzie taki tutorial, ale gra wygląda naprawdę świetnie.
Strangely, the protective charms around the shrine allowed her to enter unharmed.
Jest to właśnie taka gra 2D, gdzie mamy ten widok taki open chest. Okej. I got it.
As the thief lay her hand on the treasure, she had a tingling sensation.
Ale gramy teraz z złodziejem.
The thief would soon discover that fate had taken hold of her.
Mhm.
Unknown to the thief, a wizard was just waking up.
Świetnie. Bardzo mi się cieszy.
The wizard had taken a look in the spyglass and seen the terrible white-haired.
Bardzo mi się podoba, że właśnie wstęp w grze przedstawia każdą z postaci.
He was keen not to die. By my trousers, we must escape.
Dzięki temu ja będę w stanie wam jednocześnie pokazać, jak to wygląda.
He had been studying the stars and trying hard to learn the elusive fireball spell that all wizards ought to know.
Jeżeli chodzi właśnie o grę.
Of course, that was a lie.
Cóż tu się dzieje?
For you see, the wizard had a certain reputation with the ladies. What he had really been up to was the creation of a fake fireball potion that would have impressed the ladies and improved his status.
Ciekawe, co się robi tym wizardem. <clears throat>
The potion had backfired, causing a fortnight of
Co ja tu mogę robić? Levitate object. Wow. Fajne, a jak na tym stanę? Da radę to podlewitować? Chyba nie. I co, mam to tutaj może postawić na tym czymś? Chyba nie. Ale wiem, co się robi, nie wiecie. A on ma tutaj jakieś ograniczenie w ogóle many. Może to trzeba... Aha, zwróćcie uwagę, tutaj można sobie schodki takie robić. Bardzo fajna rzecz. Czyli tutaj już po prostu na samym początku pojawia nam się troszeczkę logiki. Tutaj mamy jakieś fajne eliksiry. O, tutaj tak chyba powinienem to rozegrać. A tu jakbym to rzucił na to, co by się stało? Okej, już chyba wiem, co trzeba zrobić. Tylko że teraz ja tego nie przeskoczę, to muszę z tej strony. Fajny ten wizard, podoba mi się jego umiejętność.
Ciekawe bardzo. Okej, chyba w tej rundzie na tym to wszystko polegało. Czy to można wtedy ruszać? O, zwróćcie uwagę, ja mogę takie przeróżne rzeczy przemieszczać. Okej, mniej więcej już wiem, na czym polega gra Wizardem. Draw a square, left mouse button. Proszę bardzo, narysowaliśmy sobie skrzynię, ona się pojawiła. Aha, można tylko jedną skrzynię naraz stworzyć. Podejrzewam, że można też wiele innych rzeczy stworzyć. Nie wiem jeszcze, co to są te cusia. Muszę to przesunąć. Widzicie, gra nie jest taka prosta. Myślałem, że będzie prostsza, ale nie. A co za tym idzie, podoba mi się. O właśnie. Czyli każdy upadek z wysokości wiąże się z tym, że muszę od samego początku sobie tutaj ustawiać wszystko. Czy ja mogę na przykład... O, patrzcie, jak fajnie. Oj. <laughs> Jednak jeszcze nie mam takich umiejętności manualnych, jeżeli chodzi o tą grę. Bo tutaj naprawdę, jak się coś przesuwa myszką, to tak ciężko chodzi. Czuć, że po prostu jest bardzo ciężko temu wizardowi tym poruszać. Co tam mamy na górze? Jak to? Opa. Okej, chyba o to chodziło. Możemy przejść dalej. Aha, nie, nie możemy przejść dalej. Ponieważ... A jak narysuję taki wielki prostokąt? Nie. Mogę tylko taki malutki. Ale zwróćcie uwagę, on nie chce za bardzo. Gdzieś tutaj musi być jakiś drugi prostokąt. Ten jest za mały zdecydowanie. Zaraz mi się mana skończy i będzie poczarowana. Czy ta mana się przywraca w jakiś sposób? Chyba tak. Okej, nie mam w ogóle żadnego pomysłu. Draw a square. I co w związku z tym teraz? Chyba nic.
Nie mam pojęcia, jak przejść ten level. Zaraz tutaj muszę sobie chyba pokombinować. I wtedy będziemy mogli przejść do kolejnego etapu. Dobrze, myślałem nad tym całą sekundę. Wystarczyło położyć jeden klocek tutaj, a na drugim stanąć i te drzwi się otwierają.
The wizard saw a glimmering light coming from the shrine.
<laughs> Okej.
No one had been able to visit it for centuries because of the ancient magic protecting whatever lay inside.
Można szybciej biegać w jakiś sposób? Chyba nie. Jak widzicie, mamy do dyspozycji właśnie złodzieja i czarodzieja.
My darling, why the painful gaze?
I później będziemy sobie właśnie taką drużynką biegać i będziemy mogli wykorzystywać
Object you
umiejętności każdej z postaci.
How did you get it?
The wizard touched a few signs, and then the object.
Także jak widzicie, tutaj naprawdę ta platformówka wtedy zyska na takiej mega logiczności,
His hand got stuck.
What kind of trickery is this?
logice.
For once the wizard was more interested in magic than anything else. He was also afraid for his dear life. But there was someone nearby who welcomed a challenge. At the other end of the Astral Academy, a knight had been practicing his own skills to battle the undead and prove himself worthy of joining the king's army.
Okej, mamy również rycerza.
Between me and you, he did not quite understand what undead meant, but this was his chance to be the bravest knight of all.
Jak widzicie, on tutaj... Wow! On się tutaj siłą wykazuje sporą.
The knight felt it was his duty to protect the Astral Academy during this time of despair.
I on może się bronić. Tam coś widzę.
He was on the lookout for anything unusual.
Bardzo fajna ta gra, podoba mi się. Tylko że trzeba, widzę, jeszcze zbierać tutaj te... Ciekaw jestem, jak tam można się dostać. Okej, a jak tam, jak do tego pierwszego? Nie mam pojęcia. Mamy tylko obronę jeszcze prawym przyciskiem.
Oh, what's this?
To ja zrobiłem takie coś wielkie.
Oh, what's going on?
Aha, okej. Wali się dach, ja mogę się bronić.
The knight saw a faint light coming from the age-old shrine.
Ta plansza rycerzem była dużo prostsza niż ta wizardem.
Could there be a Was this the knight's day of honor? He had sworn an oath to himself to protect the shrine and the academy.
Trzeba było jednak troszeczkę więcej pomyśleć.
Nothing could stand in his way.
Okej, czy jeszcze ktoś przyłączy się do naszej drużyny?
What's going on?
Czy będzie nas tylko troje?
The knight joined in, taking a firm grip of the object inside.
Wydaje mi się, że tylko troje, bo tutaj na ekranie już nie ma zbyt wiele miejsca, żeby jeszcze ktoś się dołączył.
Not easily move a mighty warrior can.
Oh no, this doesn't bode well.
What doesn't bode well?
There was a flash of light, and the wizard, the thief, and the knight simply disappeared.
Tak, ten kryształ wciągnął ich wszystkich troje i teraz prawdopodobnie będziemy już mogli grać całą drużyną.
The new heroes were overwhelmed by the effect of the mysterious object. The wizard tried hard to remember everything he'd learned of the shrine and its artifact.
Odblokowano osiągnięcie Astral Introduction.
It's all her fault.
Okej, ciekaw jeszcze jestem, jak się zmienia pomiędzy bohaterami.
We must take her into custody. She stole the king's treasure.
Did you not understand a word I said? It is not treasure, it's an ancient object, the Trine.
Wow!
I believe it has bound our souls.
Okej.
We are stuck together.
But she...
The thief remained silent.
O, zwróćcie uwagę, jest szkielet.
She was waiting for the right moment to escape, hopefully with the treasure and without the pair of fiends.
I think I know how we can use the device as we like.
Okej, będę musiał... Change character. O, 1, 2 i 3. Widzicie? Oni nie biegają wszyscy razem, biegamy tylko jednym. Tu mi się przyda na pewno wizard, aby móc zbudować tutaj przejście. I tutaj wezmę sobie Thief, bo ona bardzo wysoko skacze. Ona dużo wyżej skacze od rycerza czy wizarda. Czy można potem skoczyć jakoś? Stanę sobie tutaj. Oj, nie tak chciałem. Opa. I już.
Ha ha! They don't scare me. On guard!
Zwróćcie uwagę, możemy bardzo szybko pomiędzy tymi bohaterami tutaj się przemieniać, co jest bardzo, bardzo fajne.
Oh, what have I got myself into? I have to find a way to reverse the spell, to undo the magic.
Okej, widzę, że tutaj musimy chyba...
The tomb of the Guardian in the catacombs may have the answer, and it's not far away.
O, chyba o to chodziło. Ja tutaj bezpiecznie będę się chyba czuł, będąc żołnierzem. Okej. Aha, te zielone fiolki to experience. Co my tu możemy zrobić? Tam coś jest.
Można to jakoś... Okej, coś tu mi spadło na głowę. Nie mam pojęcia. Czy ona jest w stanie to przeskoczyć? Też nie. Może trzeba się cofnąć. Muszę się pozbyć tego szkieleta. Może Wizard jest w stanie tutaj coś zdziałać. Rozbujaliśmy tamtą tratwę, ale czy to coś da? Być może jakbyśmy postawili tutaj to coś, to wtedy Thief dałby radę, by tam wskoczyć. O, dał radę. Świetnie. Ale świetna gra, jak mi się bardzo ona podoba. A już za tydzień będziemy mogli sobie zobaczyć drugą część od razu. Także będziemy mogli sobie... Tam bardzo fajne rzeczy się dzieją. Tylko jak tam dojść? Może jakoś tak... Oj. Muszę pomyśleć. Chyba że po prostu można rozbujać to tym wizardem. Pozrzucać te potki. No, zmykaj, zmykaj. To jest chyba ta potka do many. Na niej mniej mi zależy niż na tej zielonej, do experience. Dobrze. Oj! Czyżbym zginął? Wizard ma najwięcej życia. Okej. Many nie potrzebuję. Wow.
Oh, that's just great.
Ciekawe, co to jest o to. Bardzo chciałbym to podnieść. Nic nie jest w stanie z tym Wizard zrobić. Full energy. A nie, to jednak...
A widzicie, ta strzała jeszcze tak opada, tutaj trzeba wziąć to pod uwagę. Jak my tutaj niby nad tym mamy przeskoczyć? Wow, <laughs> chyba nie tak. Prawdopodobnie trzeba narysować pudełko wizardem. Po to, aby teraz można było przeskoczyć. Zobaczmy, jak działa ta tarcza. Świetnie. Okej, energia witalna powróciła. Wow. Okej, wycelowałem jakoś. Okej. Wow. Dobra, nie jest źle. O, takie coś już przechodziliśmy. Aha, tylko że teraz to już się nie kręci dookoła tak jak ostatnio. Ciekawe, co jest tam na dole. Jak to obrócić? Okej, udało się. Stop, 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 stop. O, tu można wskoczyć. Widzicie, tu jest jeszcze mnóstwo jakichś ukrytych lokalizacji. Nie wiem, jak to nazwać. A co jakbyśmy strzelili w to na przykład ze strzały? O, w ten sposób też można to odwrócić. Jeszcze troszkę. Tak, abym tylko mógł wskoczyć tutaj. O! Dobra, udało się. Jakoś tam. Tutaj prawdopodobnie to też można opuścić. Aha, tutaj jest taki kijek, może ten kijek. Ja w ogóle zapomniałem, że tutaj ten thief ma taką umiejętność tego kijka. On chyba tylko do tych drewnianych przedmiotów może się tak przyczepiać. Dobrze, dokończę sobie ten level i myślę, że jeżeli chodzi o Trine część pierwszą, to by było na tyle. Zobaczmy, co tutaj można zrobić z tym. No niewiele.
A nie, jednak coś tam można. Tylko podejrzewam, że pewnie nie w ten sposób. Okej, jakoś się udało. Co tu mamy na dole? Tu już widzimy, że jak spadniemy, to pożałujemy tego. Okej. <laughs> Trzeba było trafić w ten... Ciekawe. Zwróćcie uwagę, nic mu się nie dzieje. Oj! Okej, jak to zrobić? Może w ten sposób. Okej. Świetnie nam idzie. O, cóż to? Jakiś może checkpoint, jak myślicie? Stańmy sobie tutaj. <clears throat> O, otworzyło się przejście. Ale za to zniszczyło się tutaj możliwość przejścia. Tam coś widzę na górze. Jak to zrobić, żeby to stąd przesunąć? Okej. Nic nie przychodzi mi do głowy. Może jakbyśmy to zabrali. O, widzicie? Można w ten sposób to niszczyć. Dobrze wiedzieć. I co w związku z tym? Opa! I opa! Oj, kurczę, nie pocelowałem. I opa! Świetnie to. Widzę, że można tutaj naprawdę nieźle się bawić przy tym. O, mało życia mam. O, już sobie przywróciłem. Świetna, naprawdę to jest nie dość, że bardzo fajna zręcznościówko platformówka, to przy tym jeszcze gra logiczna. Okej. Wow, okej.
Dobra. Pokonamy jeszcze tego. O, jeszcze jeden. Oni tak się będą w nieskończoność pojawiać. Ta plansza jest jakaś dłuższa niż poprzednie. O, to nawet skoczne są te szkielety, muszę wam powiedzieć. Tak, to są jakieś checkpointy, wiecie? Jak tylko podszedłem, to tutaj ten checkpoint. Zwróćcie uwagę, tutaj jeszcze bardzo silny przy tym jest ten żołnierz. Zresztą nie tylko on, tutaj wszyscy bohaterowie są dosyć silni, widzę. Mogą bez żadnego problemu przesunąć taki wielki głazior. Widzicie, jednak to trzeba więcej mieć umiejętności manualnych niż ja mam aktualnie. Tutaj pewnie coś trzeba zrobić. Ach, tutaj coś jest. Dobrze, czy ja się teraz zmieszczę tutaj? Zmieściłem się. Dobra, tutaj chyba nie muszę się za bardzo oszczędzać. Jesteśmy na easy levelu. O, mało życia zostało jednak. Może nie powinienem tak szarżować. Okej. Zobaczmy, co tu jeszcze możemy zrobić. No, tak to sobie wymyśliłem. Coś jest do wzięcia. Wow, urwała nam się linka. Hopsa. Huh. Nie. Kurczę, tak blisko było. Ach, widzę, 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 już widzę. Kurczę, dłuższy będzie ten gameplay, widzę. Przez to, że ja tak kurde lamię w tą grę. Czemu ona nie chce tam wskoczyć, a wcześniej... O, wskakiwała.
Dobrze, moi drodzy, myślę, że w tym momencie sobie już zakończymy. Mam nadzieję, że gra Trine 1, przypominam, Wam się podoba. Za tydzień zobaczymy sobie grę Trine 2, zobaczymy, jak się zmieniła oraz porównamy sobie te obie części. Ja tutaj oczywiście najchętniej zagrałbym najpierw jedynkę, później w dwójkę, w sensie jedynkę do końca i później dopiero dwójkę. No ale tutaj z racji tego, że jest to seria taka testujemy, to sobie będziemy testować co tydzień coś innego, a za tydzień będzie to prawdopodobnie druga część gry Trine. Także wielkie dzięki za uwagę, mam nadzieję, że gra Wam się podoba. Jeżeli tak, to oczywiście komentujcie i oceniajcie. A jak widzicie mnie po raz pierwszy, a to co robię Wam się podoba, to oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. No i widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, pa pa.